Czerpiemy energię ze słońca, możemy udostępnić również Tobie. Naszą domeną jest energia solarna. W oparciu o zdobytą wiedzę opracowujemy projekty i skutecznie je realizujemy. Chętnie dzielimy się również posiadaną wiedzą i doświadczeniem. Zapewniamy również obsługę w zakresie doradztwa finansowego. To z myślą o Was stworzyliśmy klaster tych firm.
Czym jest klaster? Klaster to grupa współpracujących przedsiębiorstw, jednostek badawczo-rozwojowych oraz organizacji wspierających wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, w tym energii solarnej. Klaster to ponad czterdzieści firm oraz ich praktyczna wiedza i doświadczenie o tym, jak zaprząc nowoczesne technologie do oszczędzania energii i zarabiania na niej, również w Państwa domu lub firmie. Do naszego klastra należą też wyspecjalizowane organizacje zapewniające finansowanie Waszych projektów. Pomogą przedrzeć się przez gąszcz papierów i dokumentów, znajdą też źródła finansowania Waszych solarnych projektów.
Rozwój nowoczesnych technologii w zakresie odnawialnych źródeł energii to również wielka szansa i obowiązek dla ośrodków naukowych, jakimi między innymi są Politechnika Wrocławska, Dolnośląski Park Innowacji i Nauki czy Dolnośląskie Centrum Bezpieczeństwa Energetycznego. Ścisła współpraca z partnerami klastra, a szczególnie z firmami, pozwalają prowadzić badania, których celem jest ich praktyczna realizacja.
Powiatowe Centrum Kształcenia Praktycznego oraz Zespół Szkół w Bielawie to miejsca, w których można zdobyć wiedzę, jak również wyniki badań i doświadczenie z zakresu wykorzystania energii słonecznej oraz innych źródeł energii odnawialnej.
Dolny Śląsk to prawie dwa miliony mieszkańców. Dolny Śląsk to obszar równy samodzielnemu państwu, jakim jest Słowenia. Współpracujemy z ośrodkami naukowo-badawczymi i wdrażamy najciekawsze rozwiązania do praktycznego zastosowania. Techniki wykorzystania energii solarnej wzmacnia oczywista prawda. Słońce nie wystawia faktury.
Realizujemy szeroki wachlarz zamówień, począwszy od doradztwa techniczno-ekonomicznego, poprzez projektowanie, montaż i serwis.
Doradzamy w zakresie kompleksowej obsługi inwestycji. Oferujemy pomoc przy wdrożeniu systemów solarnych w Państwa domu i firmie.
Kolektory słoneczne dostarczają tanią, ekologiczną energię. Korzystaj ze słońca. Naturalnie.